Super troszeczkę druga runda, więc będzie chwila, żeby można było
Zabiorę. Łukasz, on jest gdzieś dalej, tak? Poczekaj sekundkę jeszcze.
Łukasz, poczekaj chwilkę, bo musimy. Dobra, mamy kartę.
Dobra, jak jesteś gotowy, to poprosimy sekwencję.
Ready, set, go.
Hopka, tunel, hopka. Mamy chwyt w dalszej strefie.
45 seconds.
Hopka, tunel, hopka. Brak chwytu.
30 seconds.
Hopka, tunel, hopka. I mamy chwyt w dalszej strefie.
15 seconds.
Hopka, tunel, hopka i chwyt w dalszej strefie.
10, 5, 4, 3, 2, 1.
Hopka strącona.
Time.
Mamy sweet spot.